Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem pod tytułem czy uda Ci się spełnić Twoje marzenie w tym roku? Liczymy od kwietnia do grudnia, bo wiadomo, że już niepełen rok został, ale taki sobie obierzemy czas od dzisiaj do końca roku, czyli do 31 grudnia. Oczywiście energia nie jest stała i ona może lekko przyspieszyć, może lekko spowolnić, ale z założenia bierzemy pod uwagę właśnie ten okres do grudnia 2022, znaczy do 31 grudnia. Dobrze, moi drodzy, pomyślcie sobie teraz o tym swoim marzeniu, o tym swoim celu, który tak bardzo chcecie zrealizować i który jest dla Was niezwykle ważny. I wtedy spójrzcie na te karty i wybierzcie swoją na dzisiaj. No dobrze, to w takim razie odkładamy sobie dwie pozostałe grupy i zaraz przejdziemy do jedynki, po 4 karty do każdej opcji. Pierwsza grupa. Ego, dziesiątka ognia, siódemka wody i dziewiątka ognia. Chwilkę spojrzę. Moi drodzy, tutaj powiedziałabym, że macie informację, że w tym roku raczej nie uda Wam się spełnić swojego marzenia, dlatego że są troszkę takie tutaj przeszkody, które być może nieraz nawet wytwarzasz sobie sam. Przede wszystkim masz kartę ego, czyli jest to Twoja postawa w stosunku do tego, co chcesz osiągnąć. Być może zbyt dużo wysiłków w to nie wkładasz, być może nie wierzysz w siebie, być może nie masz, że tak powiem, wizji końcowej, że na pewno się to uda i nie pielęgnujesz myślami tego obrazu. Tutaj jest jak gdyby w cudzysłowiu, nie będę tego słowa mówiła, bo to będzie źle odebrane. Tutaj po prostu jest to, co Ty możesz zmienić w sobie, żeby ta energia się ruszyła w stronę właśnie realizacji. Dlatego, że są Twoje lęki, są Twoje obawy, jest tutaj brak Twojej pewności siebie, ale również też mało robienia w tym kierunku, żeby to zostało zrealizowane. Więc oczywiście każdy z Was tutaj będzie dopasowywał do siebie tę kartę, natomiast uważam, że ta karta tutaj pokazuje Was i jeszcze z tym jesteście w stanie coś zrobić, no bo to zależy akurat od Was. Karta ego jest Waszą kartą i Wy możecie ją tutaj naprostować. Dziesiątka ognia mówi o tym, że generalnie może teraz nie jest dobry moment na to, żebyś tak naprawdę skupiał się na realizacji tego marzenia, bo może być tak, że w Twoim życiu masz jakieś cięższe chwile albo masz inne priorytety, inne sfery, które wymagają, żeby energia poszła w ich stronę. Natomiast powiem Wam szczerze jedno, że niektórzy z Was boją się, że tak powiem, poprosić o pomoc inne osoby, żeby zrealizować Wasze marzenie. Czyli tak naprawdę możecie tutaj być tak zwaną Zosią Samosią i pomimo iż wymaga sytuacja, żebyś kogoś poprosił, żeby jednak Ci pomógł w realizacji swojego celu, swojego marzenia, to Ty tego nie zrobisz. Mało tego, tutaj widzę, że niektórzy z Was są osobami, które na zewnątrz nie pokażą, że mają problem w osiągnięciu tego celu. Będą robiły złą minę do, inaczej, dobrą minę do złej gry i tutaj nie będziecie chcieli po sobie pokazać, że macie jakiekolwiek problemy w realizacji i dojściu do tego celu, który sobie zamierzyliście. Moi drodzy, siódemka wody mówi o tym, że być może nie macie nawet konkretnego planu, albo plan jest zbyt taki, powiedziałabym, rozchwiany, czyli nie ma konkretnych narzędzi w ręku, nie ma konkretnego planu, nie ma konkretnej listy realizacji. Być może też się tutaj miotasz między taką opcją a taką, między takim sposobem dojścia do realizacji a takim. Więc tutaj powiedziałabym, że troszkę to wszystko jest, mimo wszystko, to jest nieskonkretyzowane, tak? Nieukierunkowane, więc tutaj warto by było być może na tym się skupić, żeby skonkretyzować te rzeczy i żeby naprawdę szło to w stronę bardziej konkretnych planów, tak? Planów, działań, ruchów. Znaczy, no wiadomo, że zgodnie z tym, co możecie, a czego nie możecie, ale tutaj niejasna wizja jest moim zdaniem. Albo wizja jest niejasna, albo niejasne są narzędzia i droga ku temu, żeby to zrealizować. Natomiast dziewiątka ognia mówi o tym, żebyś mimo wszystko nie poddawał się, dlatego że możesz też w tym roku mieć takie podejście, że rezygnuję z tego celu, nie będzie tego, nic się nie uda, nie dam rady, to nie jest dla mnie. Moi drodzy, no nie róbcie tego. W dziewiątce ognia jest powiedziane, żebyście zbyt pochopnie z tego celu nie rezygnowali, dlatego że jeżeli jest coś dla Ciebie ważnego, to warto by było rzeczywiście w tym kierunku iść i chcieć to zrealizować. Dziewiątka ognia mówi o tym, nie poddawaj się, Jest jeszcze szansa, jest jeszcze czas na to, żeby zrealizować ten cel, ale niekoniecznie w tym roku. Znaczy, no w tym roku będą małe szanse, od razu powiem. Pamiętajcie, że od tego momentu, jak robimy czytanie, to i tak już nie mamy okrągłego roku do końca 2022, więc liczymy to od kwietnia praktycznie, tak? Więc wiecie, też czas jest okrojony o te 4 miesiące. Natomiast uważam, że w tym roku Wam się nie uda tego planu tutaj zrealizować, ale macie sygnały, macie wskazówki, które tutaj się pojawiły, żebyście starali się jak gdyby naprostować te rzeczy i wtedy jak najbardziej w dalszym okresie ten plan będzie, ten cel będzie można zrealizować. Na ten moment tak to wygląda. Ja tutaj nic innego nie wymyślę, dlatego że widzicie, jakie są karty. Jeżeli się znacie na kartach, to rzeczywiście widzicie, jakie te karty tutaj są. Ego, dziesiątka ognia, siódemka wody, dziewiątka ognia. Więc generalnie w tym roku uważam, że to się nie spełni i masz troszkę tutaj rzeczy, żeby zmodyfikować do tego, żeby w przyszłości te marzenie mogło się ziścić. Więc to jest jedynka. Dwa. Rycerz powietrza, dziewiątka wody, dziesiątka wody, król wody, dwójka ognia. Chwilkę spojrzę i zaraz mówię. Tutaj jest duża, duża szansa na zrealizowanie swojego marzenia. U niektórych z Was może być to lekko przesunięte w czasie, czyli nie będzie obejmowało 2022, ale jak najbardziej w przyszłym tutaj czasie może się to ziścić. Moi drodzy, rycerz powietrza mówi o tym, że te sprawy, które chcesz tu załatwić, które są Twoim celem, które są Twoim marzeniem, mogą być naprawdę bardzo szybko zrealizowane. Rycerz powietrza nadaje ton temu rozkładowi i nadaje tempo. Rycerz powietrza jest rycerzem dość takim raptownym, energicznym, więc jeżeli on się pojawia w rozkładzie, to znaczy, że wszystko pójdzie nieco szybciej i bardziej gwałtownie, dynamicznie niż mogłoby Ci się wydawać. Czyli niespodziewanie może ruszyć temat. Niespodziewanie możesz jak gdyby przybliżać się do celu, przybliżać się do marzenia. Natomiast powiem Wam szczerze, że dla niektórych będzie potrzeba troszkę więcej czasu i z racji, że nie mamy całego roku pełnego, no bo ten rozkład obejmuje od kwietnia, no to niektórzy będą musieli jednak do tego kwietnia 2023 na efekt końcowy poczekać. Natomiast bez dwóch zdań jest pokazane, że mogą sprawy obrać o wiele szybsze tempo albo o wiele dynamiczniejsze tempo. Czyli jeżeli są pewne etapy realizacji Twojego marzenia, to na przykład w tym roku mogą się ziścić, jak masz 5 etapów, to mogą się ziścić 4, tak, bardzo szybko, a piąty etap już końcowy będzie w 2023. Więc uważam, że tutaj duże szanse właśnie na powodzenie Twojego celu, Twojego marzenia. Natomiast głównie tutaj widzę miłość, wiecie? Tutaj głównie widzę miłość, jakieś związki, jakieś szczęśliwe miłości, jakieś spełnione marzenia, jeżeli chodzi o relacje z drugą osobą i nowy początek przede wszystkim. Jakiś nowy początek, nowa energia, która otworzy Ci jak gdyby wraz ze spełnieniem tego marzenia, zostanie Ci otworzona taka brama do jak gdyby innej jakości życia, tak? Nie wiem, o co tutaj pytasz, wiadomo, ale pokazują mi się karty, co one tutaj chciały przekazać i rzeczywiście jest powiedziane, że duża szansa, że Twoje marzenie się spełni, może nieco dłużej na to poczekasz, bo może do kwietnia 2023, ale bardzo szybko coś w pewnym momencie ruszy do przodu i się nawet tego nie spodziewasz i nawet tego nie będziesz tutaj planował, a to samo ruszy, po prostu będzie ruch energetyczny, tak? Ruch energetyczny i te Twoje marzenie, ten Twój cel zostanie, jak to się mówi, pchnięty do przodu. Więc bardzo ładnie się to prezentuje. Uważam, że Wasze marzenie, Wasz cel jest w zasięgu Waszej ręki i jest on możliwy do realizacji, bo też te karty od razu mówią, że tutaj realizacja może być taka, powiedziałabym, realna. Mamy nieraz marzenia i cele, które są takie dość odrealnione, ale tutaj widzę, że rzeczywiście to może mieć wydźwięk w fizycznym tutaj świecie materialnym. Dobrze, to by było dla dwójki, troszkę szybciej niż jedynka, ale jeżeli jest prosty, jasny przekaz, to bez sensu mówić i mówić. Trójka teraz. A z powietrza piątka ziemi, rycerz wody i szóstka powietrza. O, tutaj zupełnie dwa inne scenariusze, zaraz Wam powiem.
Już, bo musiałam się napić. Moi drodzy, tutaj będą naprawdę dwa zupełnie inne scenariusze. Pierwszy scenariusz jest taki, że Wam się odwidzi. Odwidzi Wam się w tym roku Twoje marzenie, Twój cel. Czyli tak naprawdę może latami chciałeś coś osiągnąć, coś było dla Ciebie ważne, a w tym roku dochodzisz do wniosku, że ja tego nie chcę, to już mi się nie opłaca, to mi nie jest potrzebne, zmieniłam wizję, zmieniłam postrzeganie pewnych rzeczy i to nie jest mi potrzebne do życia. Więc moi drodzy, tutaj rzeczywiście może być przetasowanie i przewartościowanie Ciebie jako człowieka w Twoim życiu. Przez to spojrzysz inaczej na to, co chciałeś realizować i jakie cele chciałeś osiągać. Wiecie, jeżeli my się zmieniamy, to i nasze cele się zmieniają, tak? Nasze priorytety ulegają zmianie. Więc to jest normalne, że wraz z naszą zmianą zmienia się wszystko, co jest wokół nas, tym bardziej nasze cele i marzenie, które wynikają z naszego wnętrza, które wychodzą z jakichś tam głębokich warstw nas samych z wewnątrz. Więc moi drodzy, tutaj rzeczywiście może być zmiana planów, jak to się mówi, i możecie chcieć zmienić swoje marzenia i to, o co teraz pytacie i to, co macie teraz w głowie, może być za jakiś czas już po prostu nieaktualne i do końca tego roku możesz sobie uzmysłowić, że Tobie już na czymś nie zależy i że Ty już nie jesteś zainteresowany tą sprawą, tą sytuacją, tym zdarzeniem, tą relacją, tą rzeczą. W zależności o co tutaj pytasz i co tutaj, że tak powiem, nadałeś kartom. Natomiast tak jak powiedziałam, to jest pierwszy scenariusz. Teraz przejdźmy sobie do drugiego. Drugi scenariusz mówi nieco inną historię, dlatego że on nam pokazuje, że zbyt mocno myślami wisisz na tym marzeniu. Czyli być może za dużo rozmyślasz, za dużo tam mielisz tego w głowie, za dużo masz myśli, za dużo masz kombinacji i przez to jak gdyby za bardzo skupiasz się na tym. I tutaj będzie taka typowa, powiedziałabym, teoria przyciągania, znaczy no nie w pełni, nie cała, ale tutaj jakieś elementy teorii przyciągania widzę, dlatego że jeżeli puścisz ten temat, jeżeli odetchniesz, dasz odetchnąć swojej głowie i tak naprawdę nie będziesz się tak na tym skupiał, to wtedy Twój temat może ruszyć. Za jakiś czas, ja nie mówię, że jutro, bo tutaj też trzeba czasu, tak? I widzicie, są zupełnie dwa różne scenariusze. Tutaj jest typowa teoria przyciągania, która, znaczy nie będę już mówić teraz, co teoria przyciągania mówi, bo Wy na pewno wiecie, bo się zapewne takimi tematami interesujecie. Natomiast chodzi o to, że tutaj jeżeli puścisz, jeżeli troszkę zejdziesz z tonu, bo za bardzo jesteś być może zafiksowany na marzeniu, na celu, i robisz jak gdyby odwrotną rzecz, tak? Czyli jeżeli za bardzo myślisz, za bardzo chcesz, za bardzo właśnie tym swoim chcieństwem i myślami na tą energię naciskasz, tym bardziej ona się oddala, tak? No, typowa sytuacja energetyczna, tak? Energia działająca na energię. Natomiast, moi drodzy, jeżeli troszkę, że tak powiem, odpuścisz, jeżeli nawet w niektórych sytuacjach totalnie, że tak powiem, zresetujesz się i Twoja uwaga pójdzie w inną stronę, to tutaj ruszy temat. Tylko wiecie, nie musi ruszyć od razu, tutaj potrzeba czasu. Może ruszy za jakiś czas, tak? Może ta energia też potrzebuje trochę czasu, żeby na nowo tutaj się ułożyć, tak? W Twoim polu energetycznym. Natomiast zdecydowanie jest powiedziane, że w niektórych przypadkach, bo to nie będzie teraz dla Was wszystkich, którzy mnie oglądają, w niektórych przypadkach tutaj jest informacja, że za bardzo naciskasz energetycznie na temat i temat się oddala. Ale to dla niektórych musicie też, wiecie, intuicyjnie wyczuć, do kogo ja teraz mówię i co. Bo podałam Wam dwa nieco inne, zgoła inne scenariusze, które zdecydowanie się różnią. I teraz jak gdyby Wasza intuicja doskonale wie, który dla Ciebie jest scenariusz, a Ty musisz po prostu współpracować z tą intuicją i dać jej dojść do głosu, bo ona Ci da sygnał, co jest dla Ciebie, a co nie jest dla Ciebie i jak masz odebrać to czytanie. Więc moi drodzy, uważam, że tutaj troszkę, że tak powiem, zmian technicznych powinno tutaj być zrobionych, przez to, że za bardzo się uwieszasz na temacie i może nawet wymuszasz na energii, żeby coś przyszło, albo w ogóle przyszło, albo przyszło szybciej, tak? Więc tutaj uważajcie na takie rzeczy, ponieważ niekiedy rzeczywiście jak za bardzo zawiśniemy na temacie i 24H myślimy tylko o jednym, to my energię od siebie odsuwamy. Odsuwamy tą energię od siebie i to też nie jest dobre. Chyba że scenariusz pierwszy jest dla Ciebie, czyli tutaj to, co powiedziałam, że moi drodzy, już chwileczkę. Już chwileczkę, bo musiałam tutaj coś nastawić. Moi drodzy, chyba że dla Was jest pierwszy scenariusz, że Wam się naprawdę odwidzi ten cel, że naprawdę zdasz sobie sprawę, że Ty już tego nie chcesz, że to już Ci w życiu nie jest potrzebne, że zmieniłeś drogę, zmieniłeś podejście, zmieniłeś swoje życie i cele i marzenia już są nieaktualne. Bo też tak może być, tak? Też tak tutaj może być i zdecydowanie wtedy jak gdyby, no tak ten rozkład dla Ciebie będzie wyglądał, że być może teraz będziesz sobie planował inne cele i te cele tak naprawdę już będą jak gdyby poza tym rozkładem, bo pytamy na bieżącą chwilę, a te kolejne nowe cele u Ciebie będą dopiero przyszłościowe.
Więc moi drodzy, no to co zobaczyłam, to powiedziałam, przekazałam Wam dwa scenariusze. Inne grupy miały po jednym, Wy macie dwa, więc tak jak zobaczyłam, tak Wam przekazałam. Jeszcze dzisiaj nagram filmik wieczorem odnośnie, jeszcze Wam nie powiem jakiej tematyki, bo mam dwie tematyki do wyboru i właśnie nie wiem, który filmik nagram, ponieważ pytacie o mniej więcej też dość liczebnie jest zapytanie o jeszcze dwa tematy, więc dobrze, na razie nic nie mówię. Jeszcze jeden filmik na moim kanale wieczorem powinien się pojawić. Natomiast co ja jeszcze chciałam powiedzieć? No w zasadzie to tyle. Jeżeli macie jakieś zapytania odnośnie albo jakieś wasze, powiedziałabym, przykłady czytań, które miałabym zrobić na kanale publicznym, to oczywiście serdecznie zapraszam. Zawsze jestem przychylna waszym tutaj propozycjom i jeżeli tak naprawdę propozycja nie jest szokująca, ani taka, której nie mogę zrobić, to na pewno będę przychylna waszym przykładom tematów, które chcecie tutaj oglądać. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Oliana.